I będziemy grać w Kitty. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawcie, zostawcie suba i łapkę w górę. Przechodzimy do grania, dobra? Jesteśmy myszką. Dawno w to... O nie my, y, kot. Dawno nie grałam w... Y, właśnie w mychę i kota. Więc mam nadzieję, że mnie nie złapią. Dobra, mamy. To będzie jakby krótki czas mój pierwszy filmik. Okej, tutaj się schowamy przed kotem. Dobra, możemy sobie tu wejść. Ym, dobra jest. Nie ma tu jeszcze za, żadnej y, myszki właśnie. Jeśli będziecie mnie hejtować, to po prostu mnie hejtujecie. Dobra. Jestem. Yy, I ze mną jest też moja koleżanka Emilka. Yy, będziemy... Ja nagrywam właśnie... Yy, tak widzicie, bo ślepa nie jestem. I wy też pewnie nie jesteście.
Chyba nie.
Yy, I no gramy, ale Emilka nie chce ze mną grać.
Którą wygrałaś?
Ale ja gram w Kitty.
No to ja do ciebie dołączam.
Ale to nie jest to.
To jest to.
Nie?
Dołączyłam do ciebie.
To nie jest, to jest Adopt Me.
Ja to wiem. A, bo ja...
I dobra, czekamy na Zuzię, może dołączę. Znaczy na Emilkę. Zawsze mi się myli.
No, chyba sporo masz takich koleżanek, nie?
No. O, mamy tu teraz, kochani, yy...
Aktualizacja, aktualizacja.
nie da się, nie da się tu.
Dobra, do, dołączam do ciebie.
Okej, jakoś weszliśmy.
Jakby co, mój kanał też możecie subskrybować. I tam też wiecie, ile ja mam lat i jakby co. I jak ja się nazywam.
Jezu, woda, nienawidzę wody, myszy. Ja bardzo lubię myszy, tylko smutnie się patrzę, jak kot na przykład łapie myszy.
No to akurat to prawda.
Ja miałam właśnie
To jest najgorsze, co może być, jak kot robi, nie?
o dom psi patrola, czyli tych takich psów tutaj jest.
A no, nie. I to była, wiesz, że mi to dzieciństwo zepsuło?
Wieża.
Serio, jak wbijecie na mój kanał Emileczka, czekajcie, zapomniałem. Em, Emilkacz.
Tam jest kot.
Emilkacz albo Milkacz. Piszcie sobie Emilkacz prędzej.
Dobra. Musimy się chować, bo tam jest kot.
Ja do ciebie dołączyłam?
Ja nie jestem kotem. O nie, kot! Kot! Kot, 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 kot. To masz myszę!
O kurde.
To masz myszę! To masz myszę. <laughs> Dobra.
To ty tu jesteś uwięziona?
Nie. Jestem obok tego bu- żółtego budynku.
A no ja też. Patrz, teraz skaczę.
No.
A no nie jestem w tym.
Ja uciekam przez tego kota. <laughs> Ja nie. Ja nie chcę.
Nie, ja...
Nie, ale ty jesteś uwięziona. Nie.
Nie, wywaliło mnie.
Czemu?
Nie wiem. Musisz skończyć pierwszą rundę. A to co zrobi?
Kot? Musimy po prostu zrobić, żeby wygrać. Kiedyś grałam w tą grę.
A, i zabić kota.
Tak. Ale jak mam tam wziąć? Przecież mnie zabije. Jesteśmy jakby koleżankami. I...
Jakby to ja pierwszy raz to gram, nie? No.
A ja już dawno w to nie grałam.
Nie ogarniam.
Ja dawno w tym to nie grałam.
Ja się zmęczyłam.
Ej, kot nie może wejść! O lol. Kitty has fallen. O nie, złapał kolejną myszkę. Złapał kolejną myszkę. Ale mnie już nie złapał. Chciałabym.
Dawaj, otwórz. Nie, da się, ale musisz znaleźć jakiś klucz. Chyba.
Ale ty nie, ale ciebie tu nie ma.
Nie. Ja tam na schodach byłam. O, widzisz, idę teraz. Byłam tutaj.
Jak mycha? Ten kot mnie nie złapie.
Myszka. A, no. No, ten kot jest niezbyt dobry, bo on łapie myszą.
Już. No.
Jakbyście nie <laughs> wiedzieli. Ja zaraz Zuzia muszę iść do domu. Bo ty się Zuzia nazywasz, nie?
No i?
Ogółem na YouTubie, nie?
Tak.
Tylko, czy to jakby mogę powiedzieć o twoim starym kanale?
Tak.
Jakby co, ona miała kiedyś stary kanał Toka Zuzia i nie nagrywa na nim. Ej, nie mów, że ja mogę być kotem. Nie, jestem.
O nie! Y, Emilka jest.
Złapała mnie!
Złapałam, złapałam.
Mam. Muszę niestety...
Nie uwolnię cię, nie pozwolę cię uwolnić.
Ja wyszłam i ja muszę tylko po prostu... Ej, czemu oni wyszli? Ja nie mogę wyjść. Łe, przegrałam. Bo ja po prostu...
Czekaj, to zaraz dołączę do ciebie, bo mnie wywaliło. Tak naprawdę nie byłam tym kotem. <laughs>
A nie, to ci po co mnie okłamałaś?
Żartuję, byłam.
I oni chyba wygrali, a ja przegrałam.
No, ja wygrałam.
Przegrałaś.
Nie wygrałam.
Przegrałaś.
E, bo nie, nie pokonaliście mnie.
Ale oni wychodzą.
Dobra, ej, dołączajcie.
Ja muszę już kończyć nagrywać, ale y, jutro albo dziś będzie kolejny odcinek z serii Bru, y, z odcinka z Obby. Mam nadzieję, że wam się spodobało, więc,
O, można, ja chcę tą. Dawaj, klikaj mapę.
więc muszę już kończyć. Y, mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Pa, pa!